No właśnie, słuchajcie, przed chwilą skończyłem nagrywać film o GS-ie 900 Adventure. On sobie tu stoi i tak tknęła mnie taka myśl, która dosyć mocno i dosyć często mnie dotyka. Czemu motocykle trochę, nazwijmy to słabsze, generalnie głównie silnikowo, zazwyczaj mają znacząco słabsze wyposażenie? I tak rozwinęła mi się ta myśl i ja na nią znalazłem odpowiedź, bo silnik to niewielka część całego motocykla, przynajmniej w dzisiejszych czasach. Cała ta reszta kosztuje dużo. I teraz powiedzcie mi, czy taki GS, jak za mną stoi, z tym wyposażeniem, on jest wyceniony na około 76 tysięcy, startowo na 66, jak dobrze spojrzałem w katalog, jak dobrze pamiętam, to jest jego wyjściowa cena. GS 1300 wyjściowo kosztuje 86 tysięcy, taki wyposażony, jak widzieliście u mnie na filmie już, to jest 130 tysięcy złotych. I teraz tak, czy jeżeli mielibyście GS-a wyposażonego tak dobrze, a mogli wymienić tylko silnik na słabszy, czyli mieli rewelacyjne zawieszenie, rewelacyjne hamulce, całą topkę, to czy wydalibyście na taki motocykl 100 tysięcy złotych? Bo wydaje mi się, że największym problemem tego rozwiązania jest to, że my chcielibyśmy mieć topowe komponenty w motocyklach, ale później przychodzimy do salonu, patrzymy w katalog i co? Za 900 100 tysięcy złotych? Czy kogoś coś opuściło? W tym momencie wydaje mi się, że najbardziej naprzeciwko temu trendowi wychodził Triumph ze swoim Tigerem 900, bo Tiger 900 był topowo wyposażony, był co prawda nie najtańszym motocyklem, ale to właśnie chyba jest ta kwestia. To nie to, że on ma mniejszy silnik, więc ma być tani. To cały motocykl dyktuje cenę, a nie tylko jego pojemność i moc.